Północno-zachodniej ćwiczyli. Oni byli wszczeleni w ten teren, to powodowało, że jak doszło już do takiego starcia, no to ta artyleria bardzo celnie
Dzień dobry. Dobra, złoż go, no.
Złóż ten parasol, złóż.
strzelała.
Co oni przygotowują? Czemu armata?
Tu zobaczcie Państwo, tu gdzie był pokaz szkolenia kawaleryjskiego, już powoli gromadzą się wojska napoleońskie.
Oni budują armatę?
Mhm. A teraz z tamtej strony idą żołnierze. To my jesteśmy od strony tych, co się bronią. Chyba.
Dobrze ci, to jest dobre, tak? Robią granicę. Ej, czemu tu armatę stawia?
Proszę Państwa, zanim się rozpocznie ten pokaz
Ja biało to o.
Ty może chodźmy sobie może z tamtej strony.
bitwy, kiedy naprawdę będzie już bardzo ciężko tu wiele rzeczy
Górki?
No, na górkę.
Chodź, chodź.
opowiadać, bo przede wszystkim huk armat, wystrzały z karabinów będą zdecydowanie tu zagłuszać wszelkie komentarze. To jeszcze na początku chciałbym Państwu przedstawić ten wstęp historyczny taki, tu, którego konsekwencją to jest ta
Patrz, tam idą.
Ale nie, tam na górę.
inscenizacja bitwy oblężenia twierdzy Kłodzko.
Dobra, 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 chodź.
Bo to, proszę Państwa, zanim doszło do oblężenia twierdzy Kłodzko, no to trzeba powiedzieć o wybuchu tej wojny, wojny na linii prusko-francuskiej.
Tu.
Mamy rok tysiąc osiemset szósty. Król Prus
Zaraz będziemy mieli z Olek.
wierzy cały czas w potęgę armii pruskiej. To w zasadzie ten mit nie, niezwyciężonej, niepokonanej armii pruskiej utrzymuje się od czasów Fryderyka drugiego Wielkiego.
Co?
Natomiast jakby całkowicie przez tą stronę pruską niedoceniany jest genialny strateg, dowódca Napoleon, Napoleon Bonaparte.
No, stań se tutaj, Oluś! Olek! Tu se stań, będziesz dobrze widział.
I przebieg tej wojny roku tysiąc osiemset szóstego tysiąc osiemset siódmego, no to było to olbrzymie zaskoczenie, szczególnie dla wielu mieszkańców Prus, kiedy to się okazało, że w dwóch
Czekaj, ale kto wygra?
Ty, nie wiem. <laughs>
finalnych bitwach, w bitwie pod Jeną i Auerstedt,
Nie no, obronią chyba, obronią twierdzi.
Ej, Mam nadzieję, że to jest na ślepo.
no tam Zdecydowanie zwycięstwo odnosi Napoleon Bonaparte i rozbija
Na ślepo. Czyli, że nie ma, że zaplanowane. Bitwa.
Nie, no to jest, oni odtwarzają bitwę, no.
całkowicie armię polową pruską.
Odtwarzają bitwę, która się stworzyła naprawdę.
To wszystko powoduje, że ta obrona
E, e, koniec.
Tutaj? Tu?
Tak, tutaj walczyli.
Królestwa Prus może się już tylko wówczas po rozbiciu armii polowej opierać
Tu się A były te nowe takie?
No chyba tak.
na wojskach w Prusach Wschodnich oraz na fortyfikacjach Śląska.
Będą się zaraz strzelać.
Tu jeszcze ta nadzieja się tliła, że osiem twierdz śląskich
Ale oni się przygotowują.
rozbudowanych do takich kształtów, jak dzisiaj na przykład w Kłodzku można zwiedzać za czasów Fryderyka drugiego Wielkiego, że to chociażby te twierdze postarają się ten marsz wojsk napoleońskich zatrzymać.
Oglądamy dupy koni.
Z tym, że Napoleon Bonaparte, on wiedział już wówczas, że tym jego kluczowym przeciwnikiem jeszcze po tych dwóch zwycięskich bitwach będzie armia jeszcze rosyjska, która tak naprawdę to, to ten ciężar walki w tych latach tysiąc osiemset sześć osiemset
Nie chcemy oglądać dupy koni.
On, konie zaraz podbiegną, no.
siedem po tych porażkach pruskich
Co?
Te konie zaraz wybiegną do przodu.
wzięła na siebie. No plus te właśnie oddziały polowe wojsk Prus Wschodnich.
Ale te konie mogą... O nie! Czujesz to?
Co?
Tu natomiast na Śląsk został oddelegowany tylko dziewiąty Korpus Wielkiej Armii Cesarskiej i co jest ciekawe, tam dowództwo było oczywiście francuskie, ale wcale nie przeważał żołnierz
No. Kuba śmierdzi. Ej, te drzewa są wysokie. Nawet tata do góry. Patrz. Patrz, gdzie się kończy.
No.
francuskich, a nawet bym powiedział, że zdecydowaną większość właśnie stanowiły oddziały wojsk bawarskich, wirtemberskich.
Olek i, du i dupy koni. <laughs>
Dupy konie.
To był wówczas sojusznik
Zad.
Patrz! Dym, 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 dym.
Napoleona, a tu oczywiście na Śląsku bronią się oddziały pruskie. Zobaczcie Państwo, jak pokrętna bywa ta historia.
Czekaj, daj gumki.
Hm?
Dzisiaj to nawet moglibyśmy
Daj gumki.
Nie.
nazwać, że tu
Czemu? Jak strzelasz
Nie.
ta kampania śląska
dupy konia, one się ruszą?
Tak, wystraszy się i kurde może kogoś stratować.
to była prowadzona między wojskami niemieckimi.
To jak myślisz, co się stanie, jak koń na ciebie nadepnie?
Eee, zesra się? Na mnie.
No, no ty byś na pewno zginął, no. Ja bym był poturbowany, na pewno w szpitalu bym wylądował.
Zdobywanie Śląska rozpoczęło się od dużych twierdz miejskich, chociażby takiej jak twierdzy
A koń jest lepszy od człowieka?
W czym? W bieganiu?
Wrocław.
Na pewno.
Tam strona napoleońska miała dosyć łatwą przeprawę, tylko że wystarczyło, że ściągnęła ciężką artylerię
Hmm? A co ludzie mają? Samochody. A konie nie mają samochodów.
Mają mniejsze mózgi.
oblężniczą. Ta artyleria oblężnicza
A w mózgach konie.
Tak.
Bo konie nie robią wojen.
wykonująca regularne, regularne bombardowanie miasta, doprowadziła do
Czekaj, a nie mogę...